Witam wszystkich dzisiaj na tym oto zdrapingu. A kochani, proszę, spójrzcie, co dzisiaj będziemy tutaj drapać. I mamy tak. Oj, te kolorowe zdrapki po pięć złotych. <laughs> Jakby nie to kolory, to podejrzewam, że ich nigdy bym nie drapał. A mamy ich aż cztery. Do tego trzy zdrapki po dziesięć złotych. Na dobry rok to jest ten gwóźdź dzisiejszego programu. Jak i tu widzicie, w lewym górnym rogu uśmiecha się do nas za trzydzieści złotych pełny portfel zdrapeczka. Widzowie, nie ma żartów, trzeba to szybko wydrapać, wiecie, o co chodzi. Z tego miejsca zapraszam na film i jedziemy. Okej. Okej, kochani, czyli na stole widzimy pierwszą zdrapkę, jest to morze kasy za pięć złotych. A ja dzisiaj będę wymiatał oto takim zdrapakiem. Taki mi dzisiaj wpadł tutaj do ręki. I to jest zdrapeczka z numerem jeden. A spójrzcie, mamy osiemnaście, jest to gruby obok, trzydzieści trzy, jedenaście też gruby obok, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem również gruby obok, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, dziewięć, a mamy dziewiętnaście, czyli to był trik. I czternaście również obokiem kończymy tę zdrapkę i ona wyląduje na prawą stronę. Kochani, tak to wygląda. A już chciałem przeczytać, że to jest inspirujący cash, ale niestety nie jest tak do końca. I to są nasze wygrywające liczby. O, zdrapaczek zgarnia. Powiem wam, jak powierzchnia jest twarda u mnie, to zdrapaki działają elegancko, ale jak nawymyślam, ponakładam różnych pianek, no to już nie jest tak wesoło. trzynaście tu widzę, tu był obok, tak? No to dobra. O, a tu jeszcze liczba się schowała. No, no, chowające liczby trzydzieści sześć też jest obok. I czterdzieści dwa, trzydzieści osiem, szesnaście, czternaście i dwadzieścia dziewięć, czyli ta zdrapka również musi nas pożegnać. Ok, widzowie, ekstra pensja. O, tak to wygląda. I to jest numer czterdzieści dziewięć.
A to są za to wygrywające liczby. Jest ich cztery. A ja już się dobieram do pierwszej liczby tutaj i to jest od razu gruby obok. Do tego mamy dwadzieścia siedem, jest dwadzieścia dwa, a i symbol. Aha, czyli w tych zdrapkach małych też są takie symbole. Ekstra pensja. Nie wiedziałem tego. cztery. I mamy dwadzieścia jeden liczbę. Liczba trzy. Do tego jest dwanaście, a ja spoglądam siedemnaście i jeden za pięćdziesiąt złotych opuszcza zdrapeczka również na prawą stronę. Kochani widzowie, kochani widzowie, a właśnie zielona kasa i sprawdzamy, co ta zdrapka z numerem dwa tutaj zaśpiewa. siedem na końcu i tu mamy trzy linie do wydrapania, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, obok dwadzieścia trzy, jedenaście liczba, następny gruby obok dwa, również dziewięć, osiem, jak i trzydzieści sześć, a na samym dole jest tak trzydzieści jeden, było blisko dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć i zdrapeczko, fajna byłaś, ale niestety na prawą stronę. Kochani widzowie, a ja muszę sobie niestety tutaj tak o poradzić, czyli zostawimy w ten sposób moje logo i mamy czarny diament, to zdrapka z numerem jedenaście za dziesięć złotych. Wygraj pół miliona się chwalą. No zdrapuje się to elegancko, jeżeli chodzi o ten zdrapak, daje w pełni radę. I ja już mam odkryte pierwszą liczbę, jest to jedenaście, trzydzieści siedem, osiemnaście obok, dwadzieścia jeden również obok, trzydzieści trzy obok, trójki nie widzę, jedynka, piętnaście, liczba dziewięć i do tego pięć, a niżej mamy oto takie liczby, szesnaście, wyskoczyło dwanaście, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem nawet jest. Czy coś tu jeszcze będzie? Tak. cztery, siedem, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia sześć. Gdzie te kontrolne? Niestety zdrapka na prawą stronę. Kochani widzowie, mam nadzieję, że sprawia Wam oglądanie mojego tutaj zdrapywania zdrapek jak największą radość. I o to chodzi, dlatego dla Was wydrapię tę oto zdrapkę na dobry rok. Jest to zdrapka z numerem dwadzieścia cztery.
I tylko zera się muszą zgadzać. Góra z dołem, jak się będą zgadzać zera, to widzowie skaczemy do góry. Będzie ostro, ostro. I wrzesień pięćset do dziesięciu złotych, dwieście do dziesięciu, a w premii czy będzie dzwonek, a w bonusie, dobra, kolega nie przypomina choinki, musi odpaść. Widzowie, ja was tu nie będę zamęczał, jeżeli chodzi o to. Zdrapkę. Mamy klapki. <laughs> Klapki i ja ją wydrapię. Za chwilę zobaczymy, co w niej było. Ok, kochani, a mnie dorwała właśnie tutaj cała linia. I mamy w ekstra linii tej zdrapce za dziesięć złotych. W sumie tej zdrapki również nigdy nie drapałem. Można powiedzieć, że to jest też taka jakby premiera cicha. A tak o sobie popatrzymy. Czyli tu jest zdrapka z numerem jeden i jedna linia już się otworzyła, a ja właśnie tutaj lody ostatnie szukałem. I tu jeszcze. I tak sobie właśnie pomyślałem, że jak się jakaś linia otworzy, no to włączę i będę nagrywał dalej, żebyście mogli widzieć, żebyście mogli razem tutaj oglądać ze mną. No i prze-, przetegujemy do końca. Tu jest lody, zobaczcie. I jeszcze na dole jest lody. Ok, a po lodach mamy okulary. I u góry są okulary. Raz. Okulary. Tu widzę drugi raz. I są na dole trzeci raz okularki. Dobra. A po okularach mamy cytryna. Ok. Cytryna. Tu jest jedna cytryna. Mamy cytrynkę znowu. <clears throat> Dobra. A po cytrynie jest parasol. I mamy raz, dwa, trzy parasole, cztery. I tu nie widzę. A po parasolce mamy, co to jest? Motyl. Dobra, zaglądamy za motylem. Jest motyl po raz pierwszy. Motyl, motyl. A i tu mamy motyl na dole. Dobra.
A co to jest? A, arbuz to jest, dobra. Czyli jest arbuz. A sprawdzę, czy balony są. Nie ma balonów. Dobra. Patrzymy, czy jest arbuz. Jeszcze gdzieś. Arbuz, arbuz. Hmm, dobra, chyba nie widzę. No to co? W takim bądź razie odsłaniamy pierwszą wygraną. Czyli to jest ekstra linie, premiera w sumie tej zdrapki u mnie na kanale. I uwaga, w pierwszej zdrapce mamy od, od razu wygrane całe dziesięć złotych. Czy tu są kontrolne gdzieś? Tak, zobaczcie, jest C, C. Czyli super. Ta zdrapka ląduje od razu na lewą stronę. Widzowie kochani, a my mamy za to pełny portfel na deser. Aha, czyli ten film nagrywa mi się jako drugi. Czyli będę musiał je połączyć. Dobra, nieważne. Czyli mamy pełny portfel, wygraj dwa miliony. Jak otwieram właśnie, widzowie. Jak to zdrapki, to zdrapki. To drapiemy zdrapki. O. I wracam do swojego zdrapaku. Ok, a tu musimy wydrapać od razu trzy identyczne kwoty, żeby coś się zadziało, żeby coś tu zaskoczyło. I zobaczcie, sześć dych. Biorę tą zdrapkę konkretnie, zobaczcie, nie ma szans, bo zobaczcie, pięćdziesiąt tysięcy, sto pięćdziesiąt złotych. Ona, ona ma chodzić tak jak ja chcę. O, patrz, trzydzieści, pięćset złotych. Proszę bardzo, pięćset złotych. I jest pięćset złotych. Po raz drugi i chwilę. Przeżyliście to ze mną chwilę grozy, jak ja tą piątkę pierwszą zobaczyłem. No. <laughs> O, zdrapko. No, u mnie w piecu się jeszcze pali dzisiaj. Dobra, zdrapki D, zapraszam i mamy grę drugą, a tu jest tak, walizka, monety, nic nam to nie mówi, banknoty, sztabki. Czyli dzisiaj wygraliśmy do tej pory dziesięć złotych i to była ekstra linia. Taka zdrapka, gdzie dużo symboli trzeba wydrapać. Muszę się również tych zdrapek nauczyć drapać superancko.
Dobra, i wchodzimy do głównego menu tej zdrapki, czyli gra pierwsza i walczymy o dwa miliony. A to są nasze liczby wygrywające, czyli szczęśliwe liczby. Ok, następnie pierwszą liczbą wylosowano dwadzieścia, jest to obok i tu dużo zer było na pewno. siedem, trzy jest siedem, nie widzę, ale za to jest dwadzieścia osiem liczba, dwadzieścia trzy, dziesięć również było blisko, blisko, jedynki nie mamy, trzydzieści jeden, gdzieś to krąży, czwórka również bliziutko, bliziutko z drapeczką. Czy ty chcesz coś tutaj powiedzieć? trzydzieści dwa znowu krąży, czternaście, siedemnaście, osiem, nie widzę osiem, nie widzę osiem, ale za to zdrapka mi się do stołu przykleiła, do tej gumy. I tu jest dwa, piętnaście, szesnaście i siedemnaście na pewno. Ok. A na sam dole mamy dwadzieścia dziewięć. No i co? Muszę wam pokazać liczbę dwadzieścia dziewięć. To jest na pewno dwadzieścia dziewięć, a obok jest dziewiętnaście. I jeszcze dwie liczby mamy. dwadzieścia siedem, a i dziewięć. Dobra, nie ma problemu. Czyli zdrapeczka mówi nie
Tu widzę P, A. O, i jest E, dobra, czyli tu było P, zobaczcie w kącie.
i tu E. Ok, czyli w dzisiejszym zdrapywaniu tak oto się to tutaj wyklarowało. Czyli więcej zużyłem zdrapaków niż wygranych zdrapek. Hmm. Hmm. Dwa zdrapaki musiały być w akcji, ale za to zobaczcie, pierwszy raz ekstra linię drapałem i się udało. Czyli tu mamy dziesięć złotych wygrane, a wkład był osiemdziesiąt złotych, z tego co dobrze policzyłem. trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, tak, osiemdziesiąt złotych. No i dziesięć złotych wygrane. Mam teraz dwa filmy i muszę je złożyć. Kochani, superancko, że byliście dzisiaj. dziesięć złotych wygrane. I widzimy się jutro. Trzymajcie się. Hej.